Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie zagramy na wyzwaniach mistrzowskich. Myślę, że nam się uda wygrać jak najwięcej rund. Pierwsza runda będzie Coltem, a później będziemy zmieniać od najmniejszych puszek do największych. Dobra, pierwsza runda się rozpoczyna. Jeżeli chcecie więcej takich rzeczy, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to będę wiedzieć, żeby więcej takich rzeczy nagrywać. E, dobra, teraz trochę nas zaatakowali. E, piłkę teraz ma Kruk. Okej. Kruk deadno. O nie, Kenji ma piłkę. Dobra, e, to lecimy. Okej, udało się. Dobra. Nie. Żeby zdobył. Dobrze. Okej, mamy pił. Teraz znów mamy naszą piłeczkę. Rozgrzewka. Rozgrywka zakończona. Dobra. I kolejna runda. Będzie epicki. dwieście monet. I jeszcze kolejny star drop. Rzadki. Dobra. Zobaczymy sobie, jakie misje mamy. Ale ch- chyba sobie zacznę e, kolejne e, robić tam, że od, najmł- od najmniejszych puszek do największych, ale nie, zostanę na kolcie, bo na kolcie mi dobrze idzie. No, oczywiście nie strzeliłem jednego gola, ale pomogłem z jednym golem. Okej. I y, postarajmy się dobić do roku dwa tysiące trzydziestego minimum tysiąc, tak chcę dobić y, subskrybentów. Może uda się więcej, kto wie, może się nie uda. To zależy już od Was. Y, dobra, kolejny gol. Okej. I zaczynamy dalej. Teraz musimy jeszcze strzelić, ale nie wiem, czy to nam się uda. Remis będzie? Remis, póki co. Ale może jeszcze się uda coś tam postrzelać.
A i nie udało się. Słabiutko. Okej. Dobrze, no. Zabity. Dobra. E, aż ma. A nie strzeliłem. Słabiutko. Zapomniałam, że ja mam piłkę, a ze mnie głupek. Nie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że piłkę mam. Moja wina. Tutaj tylko cztery można. Słabiutko. Yy, dobra. To teraz sobie znów zagramy. I kto te, teraz będzie? U, mam trochę dobrych zawodników, ale nie takich tysiąc yy, razy lepszych od tamtych pewnie. Od razu zginąłem, ale się zagapiłem. Ciągle moja wina. Przepraszam, ale coś ze mną chyba się podziało. Już trochę dawno nie grałem tutaj gier. Szczególnie Coltem. Ale okej, mamy gola, to jest ważne. Więc strzeliliśmy sobie. Okej, dobra. Ajajaj. I może tutaj dostaniemy się, e, że wszystkie rundy wygramy. Nie wiem. Ale chyba nie. E, bo dobrze nie idzie mi. E, ale okej, może ktoś tam dojdzie? A nie. Nikt nie doszedł z nas. Ja w ogóle trochę zapomniałem, jak postacie tutaj się nazywają. Dajcie mi strzelić. Mi dajcie strzelić. Dobra, udało się. Druga runda za nami. I znowu teraz będzie star drop. Co ja wyszedłem. I dobra, teraz gdy to wygramy, to będziemy mieć nagrodę, później zbiorę klejnotów, gorącą strefę, knockout i wygraliśmy. Na nagrodę to ja już wezmę sobie, nie wiem, Bulla. Bo tak to Coltem dobrze mi nie pójdzie.
E, jeszcze, jeszcze nie wiem. O, tutaj to trudno będzie wygrać. Mega trudno. W ogóle napiszcie, jeżeli będziecie mogli, na komentarzach, jaką macie tutaj rangę w Brawlu. Ale okej. Okay. Nie, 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 nie. Udało się, udało, udało, udało. Mortis, proszę nie zawiedź mnie, gościu. No ładnie tak zawodzić. Ale zawiodłem się na tym Mortisie. No jeszcze grać nie umiem. Pięknie. Nikt póki co piłki nie ma. A dobra, oni mają. Weźcie tą piłkę, weźcie tą piłkę. Tak. Proszę, weźcie. Jest! Nie, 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 nie. Proszę, proszę, proszę. Nie! Teraz to wkurzony jestem. Na nic nie użyłem. Na nikogo. Nie! Ja nie chcę już tak grać. Druga porażka. Możemy przegrać jeszcze tylko dwa razy. Więc muszę się postarać. I do klubu. O, chociaż mamy jednego dobrze aktywny, jedną aktywną osobę. Ale dobra. Możecie tutaj dołączać do klubu. A w ogóle czemu Olek jest dowódcą? A nie. E, dobra, to gramy dalej, nie będę przedłużać. Okej. Dobra. Udaje nam się troszkę. Nie, nie. Teraz musimy to wygrać. Może będzie kolejny z tego odcinek? Nie wiem. Nie wygramy tego.
Nie. Nie. To są jakieś żarty. Dobra, to wszystko y, na dzisiaj. Y, I gdy zostawicie y, pod tym filmem dziesięć łapek w górę i dwie subskrypcje, y, to wtedy y, będziemy już y, kontynuować, ale nie wiem, czy nam się uda, bo mamy y, jeszcze jedną porażkę zrobimy, to już przegrywamy całkowicie. Ale nie wiem, czy wam się uda, bo mamy dzisiaj dwa dni i dziewiętnaście godzin. Ale to wszystko na dzisiaj. Na razie.